Drodzy słuchacze, ja normalnie unikam wypowiadania się na tematy polityczne. W naszym Radio Kanada te sprawy zwykle są poruszane w rozmowach Wszystko jest polityką. Zapewne jednak, tak jak większość z Was, bardzo jestem poruszony napaścią Rosji na wolną i demokratyczną Ukrainę. Współczuję Ukraińcom, którzy nie bez trudności budują swoją państwowość i starają się dołączyć do grona cywilizowanych europejskich narodów. Ich pragnienie, by być częścią Europy, przywilej tak często niedoceniany w Polsce, jest teraz wystawione na prawdziwą próbę. Współczuję też Rosjanom, którzy nie umiejąc rządzić się bez cara, po raz kolejny zmuszeni są poświęcić marzenia o dobrobycie i normalnym życiu na ołtarzu imperialistycznych ciągot zakompleksiałego lidera. To wszystko jest bardzo smutne, że w dwudziestym pierwszym wieku są ciągle państwa, które starają się rozwiązywać swoje problemy militarnie. Pytanie jest, co my możemy w tej sytuacji zrobić? Naturalnie możemy starać się wesprzeć Ukrainę moralnie i finansowo. Wolna Ukraina jest w najlepszym interesie Polski i całego świata. Powinniśmy się chyba też przygotować na trudności, które mogą wyniknąć z ekonomicznej wojny z Rosją. Przypuszczalnie, tak jak pewnie i u was, jest też we mnie lęk, że ten konflikt na Ukrainie przeistoczy się w kolejną światową, potencjalnie nuklearną wojnę. Przyciśnięta sankcjami Rosja gotowa rzucić się na Zachód, dopóki ma jeszcze jakieś pieniądze, by płacić swoim żołnierzom. To by mogło oznaczać globalny Armagedon. Jeśli by do tego doszło, jaka powinna być nasza reakcja, także z duchowego punktu widzenia? Haidakhan Babaji mówi: walczcie za prawdę. W podobnej sytuacji byli Anglicy i Francuzi, kiedy Hitler w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku napadł na Polskę. Wielu mówiło, że nie mają ochoty umierać za Gdańsk.
Churchill rozumiał jednak, że nie sposób było im zignorować zła, które naziści zamierzali zaprowadzić w Europie. Podobnie my nie powinniśmy akceptować azjatyckiego ładu, który swoimi czołgami próbuje zaprowadzić kremlowski bandzior. Mówiąc o znakach zbliżania się końca świata, Jezus powiedział: Potem usłyszycie o wojnach i wieści wojenne. Baczcie, abyście się nie trwożyli, bo musi się to stać. Powstanie bowiem naród przeciwko narodowi i będzie głód i mór, a miejscami trzęsienia ziemi. A ponieważ bezprawie się rozmnoży, przeto miłość wielu oziębnie. Ale kto wytrwa do końca, będzie zbawiony. Podobnie wypowiadał się Babaji. Bądźcie mocni podczas wielkiej rewolucji, która nadchodzi. Nikt nie może powstrzymać ognia, który zbliża się do świata. Destrukcja jest jak najbardziej niezbędnym aspektem stworzenia. We wszystkich czasach pokój następował dopiero po rewolucji. W krótkim czasie on zniszczy wszystkie złe elementy i zamieni rewolucję w pokój. Tak więc, drodzy Państwo, być może to, co się dzieje, jest jak najbardziej potrzebne. Druga wojna światowa uwolniła Niemcy od tych, którzy nienawidzili i byli gotowi mordować. Niemcy stały się miłującym pokój narodem. Być może Rosja musi przejść przez podobny proces, który uwolni świat od zadufanego w swoją siłę rosyjskiego niedźwiedzia. Jakby nie było, nie trwóżcie się, ale raczej zastanówcie się, co praktycznie możecie zrobić, by znaleźć się po właściwej stronie historii. No i pamiętajcie, by powtarzać wybrane przez siebie imię Boga. Według Babajiego to jest najlepsza obrona w takich czasach. Prawdzie, prostocie i miłości Piotr Rajski.